I szybko z domu wyjść. Nie potrafiłam spać. O tak, ten pozór zły, a tak potrzebny mi.
Cześć, mówi Ruda. Zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie na drugie urodziny oficjalnego fanklubu zespołu Red Lips, które rozpoczną się już 21 czerwca w niedzielę. Z tej okazji przygotowaliśmy dla Was całe mnóstwo nagród, konkursów, gadżetów, akcji specjalnych, czatów i wszystkiego, co właściwie sobie tylko wymarzyć możecie tylko. Także zapraszam Was w imieniu Kuby Jajkowskiego na oficjalny fanpage oficjalnego fanklubu zespołu Red Lips, gdzie właśnie te wszystkie akcje są dla Was przygotowane, a w poniedziałek 22 czerwca będziemy na czacie tylko dla Was, na Waszą wyłączność, będziemy sobie klikać, gadać, gawędzić i wymieniać swoje myśli, także widzimy się, słyszymy i klikamy. Do zobaczenia, pa!
Do ulżenia w głowie mam. To nic nie znaczyło, to nie była miłość.